Kuba Pochwyt, witam w kolejnym wydaniu miejskiego programu informacyjnego. A w dzisiejszym serwisie przygotowaliśmy dla Państwa m.in. Rybniccy przedsiębiorcy uhonorowani podczas oficjalnej gali w muzeum, akcja krwiodawstwa w urzędzie oraz z wizytą u jubilata.
Uroczyście, niezwykle elegancko i z klasą. Tak w skrócie można opisać tradycyjne, coroczne spotkanie z przedsiębiorcami, jakie odbyło się w Rybnickim Muzeum w miniony piątkowy wieczór. Organizatorem byli Urząd Miasta oraz Izba Przemysłowo-Handlowa Rybnickiego Okręgu Przemysłowego. Zaproszeni byli przedsiębiorcy nie tylko z Rybnika, ale i z okolicznych miast.
Chcemy przynajmniej raz w roku wspólnie z panem prezydentem podziękować za rewelacyjne, można powiedzieć, wyniki, no bo jednak firmy przy takiej dekoniunkturze i przy takich sinusoidalnych, koniunkturalnych w zasadzie okresach funkcjonują.
Wszystkich zaproszonych gości uroczyście powitali prezydent Adam Fudali oraz Andrzej Żylak, prezes Izby Przemysłowo-Handlowej. Nie zabrakło ciepłych słów podziękowań dla przedsiębiorców i życzeń noworocznych, a także oficjalnego toastu za rozpoczęty nowy 2011 rok. Spotkanie uświetnił koncert rybnickiej formacji jazzowej South Silesia Brass Band. Jednak punktem kulminacyjnym i niezwykle ważnym dla gości oraz organizatorów było wręczenie honorowych nagród, odznaczeń państwowych, piramid wiedzy fachowości i przyjaźni Śląsko-Hołda Charlotte oraz honorowych medali Izby Przemysłowo-Handlowej Rybnickiego Okręgu Przemysłowego z okazji jubileuszów. Przy akompaniamencie Górniczej Orkiestry Dętej wręczono piramidy wiedzy fachowości i przyjaźni Śląsko-Hołda Charlotte. Otrzymali je zastępca prezydenta Rybnika Joanna Kruszczyszyn, wiceminister rozwoju regionalnego Adam Zdziebło, były długoletni dyrektor Biura Izby Przemysłowo-Handlowej Henryk Myszor oraz Raciborska Izba Gospodarcza. To niezwykłe i niespodziewane wyróżnienie, mówiła z wzruszeniem Joanna Kryszczyszyn.
Dla mnie, czyli osoby odbierającej tą piramidę, jest to wyjątkowy dzień, czyli ten moment, kiedy ktoś docenia pracę, którą człowiek wkłada w całe swoje życie zawodowe. Także z tej strony osoby odbierającej dla mnie jest to takie poczucie, bym powiedziała, dobrze spełnionego obowiązku zawodowego.
Za fachowość i przede wszystkim za zawsze okazywaną pomoc i współpracę doceniony został także Adam Zdziebło, sekretarz stanu w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego, który na bieżąco orientuje się w sytuacji gospodarczej subregionu zachodniego.
To był kolejny bardzo dobry rok właśnie do tego okręgu naszego, do okręgu rybnickiego. Świadczy o tym również nowy raport Instytutu Badań nad Gospodarką Rynkową, który wskazuje, że jest to drugi najbardziej atrakcyjny w Polsce teren inwestycyjny.
Czyli trzymajmy to tempo i róbmy wszystko wspólnie razem, samorząd gospodarczy, samorząd terytorialny i wszyscy my razem, żeby utrzymać to tempo.
Andrzej Żylak podkreślał, że nagrody nieprzypadkowo mają kształt hałdy. To przecież symbol naszego regionu, w którym mieszkają ludzie nie bojący się ciężkiej pracy, wyjaśniał prezes Rybnickiej Izby Przemysłowo-Handlowej. Wręczono także medale państwowe przyznawane przez prezydenta Polski tym przedsiębiorcom, którzy zdaniem Izby Przemysłowo-Handlowej wnieśli szczególny wkład w rozwój subregionu rybnickiego. Rozdano także honorowe medale Izby Przemysłowo-Handlowej z okazji jubileuszów.
W sprawie medali decydowały lata. Jeżeli firma miała przez 5 lat, 10, 15 udokumentowane swoje istnienie, że nie miała żadnych problemów finansowych, więc dokumenty.
Wśród wyróżnionych medalem był rybnicki Transgór, który świętuje 55-lecie istnienia.
Tego czasu, tych 55 lat, żeśmy nie stracili. Ta firma ma potężny kapitał właśnie w tradycji i w ludziach, jeżeli chodzi o ich doświadczenie. A jeżeli chodzi o tradycję, no to tradycje związane z działalnością tą transportową, usługową. I to, co my robimy, to są typowe usługi i się to trochę różni od produkcji, no ale no radzimy sobie.
Tak więc gala i nagrody udowodniły, że w Rybniku i w jego okolicach nie brakuje rzetelnych i pracowitych przedsiębiorców. 20 stycznia w Urzędzie Miasta odbyła się akcja krwiodawstwa. Chętnych do oddawania tego cennego płynu zgłosiło się wielu. Dlaczego się na to zdecydowali?
No zawsze to jest jakaś pomoc innych. Być może ktoś kiedyś z moich bliskich albo ja będę potrzebowała.
Chcę pomagać innym, a poza tym no, nigdy nie wiadomo, czy kiedyś mi też taka pomoc nie będzie potrzebna.
Uważam, że powinno się ofiarować innym to, co jest możliwe i bez uszczerbku dla swojego zdrowia można zrobić.
Jak opowiadali krwiodawcy, początkowo wahali się, czy oddać krew. Jednak gdy się już zdecydowali, nie żałowali swojej decyzji i ani kropli krwi, którą oddali. Jak zapewniali, zawsze czują pozytywną energię podczas całej akcji. To bardzo ważne, że są ludzie, którzy rozumieją, jak ważne jest dzielenie się krwią z innymi, podkreśla Lucyna Ludwikowska, technik analityk z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Raciborzu. Jak zapewnia, każdy może zostać krwiodawcą, a procedury oddawania cennego płynu są bardzo proste.
Dawca przychodzi, dostaje kartotekę, musi ją wypełnić, zarejestrować się, następnie przychodzi do mnie, ja oznaczam hemoglobinę. Jeżeli jest powyżej 13,5, to jest zakwalifikowany do oddawania krwi, kobiety powyżej 12,5.
Jak mówili organizatorzy, cennego płynu nigdy dosyć, dlatego codziennie w różnych miejscowościach organizowane są podobne akcje.
Grupa Walleye Ice Story już po raz drugi zawitała do Rybnika i po raz kolejny na zabawę i naukę z profesjonalnymi łyżwiarzami na lodowisko przy Zespole Szkół Ekonomiczno-Usługowych przybyło sporo mieszkańców, zwłaszcza tych młodszych. Co ich przyciągnęło? Zapewne to, że mogli zobaczyć sporo ciekawych atrakcji.
Dzisiaj przygotowaliśmy gry i konkursy, najróżniejsze. Troszkę slalomów, troszkę hamowania, troszkę przysiadów, czyli połączenie szybkości ze zwinnością. Chcemy zobaczyć, jak
Młodzi adepci łyżwiarstwa pokazywali w czasie gier i zabaw swoje umiejętności radzenia sobie na lodzie, a profesjonaliści mieli okazję je ocenić.
pouczymy ich zatrzymywania się, bo to jest bardzo przydatne nawet ze względów bezpieczeństwa. No a potem też zrobimy konkursy z takimi gadżetami, które są podobne do tego, co się używa w hokeju. Mamy kije hokejowe, krążki, małe brameczki. Zobaczymy też, jak potrafią prowadzić krążek.
Ta forma zabawy połączona z pożytecznymi naukami bardzo przypadła do gustu rybnickim łyżwiarzom, tym bardziej, że była też okazja do rywalizacji, gdyż zorganizowano konkursy dla chłopców i dziewczyn.
Lubisz brać udział w zawodach?
No, lubię wygrywać nagrody i no najważniejsza jest zabawa w tych wszystkich konkursach.
Można się dużo nauczyć i bawić się można.
Czego możecie się nauczyć?
Na przykład jeździć na łyżwach, różne takie piruety, różne takie, jak pan tam mówił, że zahamować.
Jak zapowiadali łyżwiarze z Walleye Ice Story, na pewno zagoszczą jeszcze w Rybniku, gdyż jak zauważyli, imprezy na lodowisku zawsze cieszą się dużą popularnością i za każdym razem uczestników przybywa. I nic dziwnego, młodzi ludzie lubią wesoło i aktywnie spędzić czas na łyżwach, a to właśnie zapewnia team złożony z profesjonalnych łyżwiarzy wyczynowych. 200 lat. Tyle życzyli goście oraz prezydent miasta Adam Fudali Alojzemu Frelich z Gotartowic. Oczywiście każdy chciał poznać sekret jubilata na tak długie życie. Odpowiedź jednak, jak się okazało, była bardzo prosta.
Być zdrowy pierwszy.
A to zdrowie na szczęście panu Alojzemu dopisuje. Jak twierdzi rodzina, duży wpływ na to ma jego ukochane hobby, a również i zawód – ślusarstwo.
Kocha swój zawód, może to jest podstawą. On po prostu lubi planować. On mówi tak, powiem po naszemu, że dajcie mi kawał żelaza, zrobię wam wszystko z tego.
Jak zapewniała wzruszona córka pana Alojzego Dorota Grobusz, jubilat jest pogodnym, wesołym, ale i aktywnym człowiekiem. Kocha przebywać ze swoimi wnukami i prawnukami, ale przede wszystkim uwielbia rozprawiać z zięciem lub ze swoim synem, również ślusarzem, o swojej pasji. Niezwykłego jubilata odwiedzili także z kwiatami i upominkami włodarz miasta Adam Fudali oraz radny Rady Miasta Leszek Kuśka.
Pierwsze liceum ogólnokształcące imieniem Powstańców Śląskich i drugie liceum ogólnokształcące imienia Andrzeja Frycza Modrzewskiego to nadal dwa rybnickie licea, które od lat pojawiają się w rankingach. I tym razem nie mogło ich zabraknąć. W rankingu Rzeczypospolitej na najlepsze szkoły w województwie śląskim obie szkoły zajęły kolejno szóste i siódme miejsce. To bardzo wysokie lokaty. W wyszczególnionym zestawieniu szkół z najlepszymi wynikami z olimpiad wyżej wymienione szkoły pojawiają się na pozycjach 37, drugie LO i 70, pierwsze LO. Natomiast biorąc pod uwagę tylko wyniki egzaminów maturalnych, w rankingu znalazło się pierwsze liceum ogólnokształcące, zajmując 75. miejsce. To nadal niezłe miejsce, zwłaszcza że ranking dotyczy liceów z całej Polski. Osobny ranking przeprowadzono wśród techników, które nie tylko przygotowują do matury, ale także do praktycznego wykonywania zawodu. W województwie śląskim wyróżniono trzy rybnickie technika. Na pozycji 34 znalazło się technikum nr 1 imienia Stanisława Staszica, na pozycji 35 technikum nr 3 Zespołu Szkół Ekonomiczno-Usługowych oraz na pozycji 47 technikum nr 2.
W dzisiejszym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.